Siema stary, co tak biegasz?
Co? Nie pytaj.
Czego tam szukasz? Jest tam coś dobrego? Bo mi się chce strasznie spać.
Nie, no, są jakieś jedzenie, ale tu nie ma ciekawego.
Ej, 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 ale nie pchaj się na... O, jak mnie ładnie liżesz, o, dzięki stary. Ty mnie chyba trochę lubisz nawet, nie? Ojej, ojej.
Bardzo, ale jestem cwaniakiem.
Ej, ty, cwania, przestań, ale to kizia mnie, o, a, dzięki, o.
Jaka dupa.
Jaka dupa, gdzie? Twoja dupa, weź przesuń się, bo mi, o, no i lepiej, bo mi śmierdzisz.
A co, a co, a co, a co, a miam, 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 a miam, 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 a miam, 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 a miam, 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 a miam, miam, miam.
O, jak ładnie, o, to lubię, o.
A ja zawsze tak robię, a miam, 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 a miam, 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 a miam, miam.
Ej, nie będę się musiał myć. O, to dobre było.
A przeżyliśmy 4 miesiące przecież. A miam, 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 a miam, miam,
O, to dobre, ej, ale już starczy, dobra, siebie pomyj, dobra?
am, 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 nie.
Siebie pomyj. Ja już jestem czysty i mam wszystko w nosie. Ej, przepraszam, w uszach, bo uszy mam duże, to tam mogę mieć dużo rzeczy fajnych.
A co?
No.
Naprawdę?
Ej, ale wiesz co, ja to już jestem śpiący, a?
Naprawdę?
Ej, myjesz się? A zęby myjesz czasami?
Nie, nigdy.
<laughs> Będzie ci z paszczy walić. <laughs> Ej, ty.
Gdzie? Am, miam, miam.
Przestań mnie już myć, bo będę cały mokry.
A ja to kocham.
Ej, będę cały mokry, daj sobie spokój po prostu, kolego. Dobra, wiesz co? Może resztę opowiemy w kolejnym filmie, co? Tak, żeby nie było czadu. To nasz pierwszy film i co zostawcie?
Jajko jest super.
No, a my będziemy rośli i będziemy wam opowiadać kolejne... No, czemu się znowu myjesz?
Ale to ten film jest taki krótki.
Bo krótki to pierwszy, żeby widzów nie znudzić. Czemu się znowu myjesz?
A dać ci wiesz co?
Mnie nie myj! Trzeba było...
A dać ci wiesz co?
Nie, trzeba było się przygotować.
No, tak, no tak, a ja chcę, żeby ci dać mordę, tak, tak, no, tak, tak, no, tak, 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 no,
Au, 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 au! Mówiłem, że nie chcę! No, dlaczego mi... Sam se łapy liżesz. No, ale zejdź ze mnie w końcu, bo ja już mam ci dosyć, no.
nie, <laughs> nie.
Po prostu spać nie dadzę. Ja już jestem zmęczony i jak zostanę gwiazdą internetu, to sobie kupię nową klatkę.
No prawda, a ja jestem gwiazdką, bo jestem najlepszy i jestem cwaniakiem.
Po prostu. No, gwiazdką chyba na niebie jesteś. Wiesz co?
A dać ci wiesz co? No.
Nie dasz mi, zostaw moje uszy, bo zaraz stąd spluję.
No tak.
Zaraz stąd spluję. Po prostu.
<laughs> Nie, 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 jeszcze nie zakończymy, dalej to robię.
Dobra. Nie, bo to jest nudne, no to jest nudne. Kończymy już. Dobra. Pomachajmy naszym tym. Pomachajmy.
A ja to jeszcze, ja to jeszcze pogadać.
Przy mojej ręce. Pomachajmy. Pomachajmy. Ej, no zejdź ze mnie w końcu.
Co? Nie, nie wejdę.
Dobra, no to co?
A ja nie chcę kończyć.
Ale mnie wkurzasz, ale mnie wkurzasz.
Co?
Ja się stąd pójdę. O, muszę w końcu uciec od niego.
No na pewno.
Ale jest wkurzający gość.
O, nie, nie.
Ja ci się posłucham.
Wkurzający gość jesteś, wiesz? Zaraz ci przywalę łapą, chcesz?
Dobra.
O. A teraz ja ci tak zrobię i zobaczysz, że tak jest fajnie.
Nie.
No, fajnie jest?
A fajnie jest.
O, czekaj, bo mnie coś zaśmierdziało.
A gdzie robić?
O, muszę łapkę. Ej, no i co teraz? No i co teraz? I co teraz? I teraz ja cię tak widzę.
A ja też tak lubię.
Ale masz brudne uchole, ja cię kręcę.
A ty też masz zły.
Czekaj, czekaj, bo znowu mnie coś bo on ode mnie. Dobra, dobra. Widzowie, jutro będzie kolejny odcinek. Ja jestem Puszek, a ty?
Tak. Olusiek.
Olusiek. Puszek i Olusiek zapraszają na jutro. Pa, pa!